Hejcie, witajcie. Dziennik pokładowy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Eee, pokrótce. Wyjecha- przypłynęliśmy dzisiaj z Göteborga promem o dziewiątej piętnaście. Eee, przy okazji spotkałem w porcie gościa, którego nigdy w życiu nie widziałem, a w tym samym czasie jeździliśmy w takiej jednej firmie w, w Pucku. Także to, to było takie spotkanie nieprawdopodobne, że po prostu aż, aż, aż niewiarygodne. No ale to wszystko okej, to wszystko fajnie. I fajnie spędziliśmy czas, pogadaliśmy, pośmialiśmy się trochę, powspominaliśmy, jak to było u pana K. Obydwoje, obydwaj byliśmy zdania, że było beznadziejnie i, i to był wielki błąd naszego życia. On tam wytrzymał dwa lata, nie wiem jakim cudem, ja wytrzymałem pół roku, też nie wiem jakim cudem. Słuchajcie, to jest oczywiście dziennik pokładowy, także melduję, co się dzisiaj wydarzyło. Wyjechaliśmy z promu. Plan był taki, żeby dzisiaj przylecieć za Hanower. Niestety nie udało się, ponieważ warunki na drodze, nie moje, moje nieróbstwo, jak twierdzi mój szef, moje warunki na drodze nie pozwoliły mi na to, żeby dojechać do, do miejsca. Wszystko macie na filmach. Oczywiście musiałem to nagrać. Słuchajcie, staram się naprawdę mówić wszystko rzetelnie tak, jak jest. Naprawdę to jest dziennik pokładowy z mojego życia i powiem wam bardzo tak szczerze, że nie dogadam się z tą firmą po prostu. I dlaczego? To jest temat na dłuższą rozmowę. Trochę tej rozmowy już odbyliśmy, takiego mojego monologu praktycznie do kamery, ale skoro już się zdecydowałem na to, żeby takie dzienniki prowadzić, no to po prostu będę je prowadził dalej. Po prostu w pewnym momencie, jak człowiek słyszy i, i człowieka próbują robić debila, powiedzmy, każą przepłynąć, powiedzmy, promem trzy i pół godziny, jak czas pracy już wynosi trzynaście godzin, każą przepłynąć, twierdzą, że to się nie liczy do czasu, do czasu pracy prom, że to jest do pauzy się liczy, różne cuda, cuda niewidywianki mi, mi, mi serwują. Tym bardziej, że ja wiem i to jest prawnie, jak jeździłem w Gdańsku u chłopa, sześć tygodni w trasie, tydzień w domu, że jeżeli chcecie podzielić pauzę, prom albo kolej, to tego dnia, co płyniecie, musicie pracować dwanaście godzin. Tak jest w prawie. To oni będą mi gadać, że ja się nie znam, że ja, że ja jestem, że ja tylko jeżdżę sześć lat, oni jeżdżą po dwadzieścia, po trzydzieści.
Słuchajcie, nie dogadam się z takimi ludźmi. Nie ma u mnie ani zezwolenia na magnes w mojej pracy, ani nie ma zezwolenia na takie przekręty typu przegnij, typu jedź, typu te. Co znaczy przegnij? Czy ktoś płaci mi za drugiego kierowcę? Słuchajcie, naprawdę firmy, które tak robią, dlaczego mają rację bytu jeszcze? Ja się pytam. Dlaczego tego z tym nikt nie zabi? Kierowcy typu tacy, co, co przeginają w ten, bez, w ten, w ten sposób, to jest typowa polska, prostacka rzeczywistość. Ja tak się po prostu wyrażę, bo jeżeli ktoś komuś psuje robotę, jeżeli ktoś komuś każe yy, na maksa przeginać, to dla mnie to jest nic innego jak tylko zwykłe chamstwo i dla mnie to jest nic innego jak tylko pokazanie komuś, że jest głupszym od siebie. Właśnie, właśnie tak przed chwilą, podczas rozmowy z moim szefem, tak właśnie przed chwilą się poczułem. Jakby chcie, chcieć ze mną zrobić debila. Ja im to powiedziałem, że pan, pański brat i jeszcze jeden kierowca macie mnie za debila. A debilem nie jestem, ja jeżdżę według przepisów. Jeżeli ja mam płacić za to reputacją, że jeżdżę według przepisów, to ja mam ich głęboko w dupie. Głęboko w dupie. I mówię to na wizji na swoim kanale, dlatego że naprawdę większego... Wiecie, wiecie doskonale, że podzielił mi pierwszą wypłatę. Co prawda dostałem ją z opóźnieniem parodniowym, ale co to znaczy dzielenie wypłaty? Słuchajcie, naprawdę jest coś takiego w zachowaniu tych ludzi, których, tych, czego ja nie rozumiem. Oczywiście nigdy nie powiem nazwę firmy, bo po co kogoś pogrążać? Dziwię się, ja się nie dziwię wcale, że ludzie stamtąd odchodzą. Jest po prostu klika dwóch ludzi, którzy się po prostu trzymają razem, plus brat, szef, którzy właśnie na takim cwaniactwie żyją i im jakoś to się udaje. I ja cwaniakiem nie jestem. Jestem normalnym człowiekiem, normalnym kierowcą, który jakoś chce związać koniec z końcem. Jestem człowiekiem, który jest skromny w sobie sam i który nigdy nie, się nie mówi, że, że ma rację, jakiej nie ma. Nie znacie mnie może na tyle, ale zobaczcie, zawsze przyznam się do błędu, jeżeli wiem, że, że robię błąd. Tymczasem, jeżeli ja słyszę, że po trzynastu godzinach pracy miałem płynąć promem z Göteborga do, do e, Frederikshavn, no pomyślcie sami, trzy i pół godziny płynie prom. Nie możecie zrobić po trzynastu godzinach pauzy łączonej, bo nie możecie, bo pauza jedenastka wyjdzie ponad dwadzieścia cztery godziny. Macie godzinę na wjazd i zjazd z promu. Wyjdzie ponad dwadzieścia cztery godziny okresu rozliczeniowego. To mi będą mówić, że to podczas kontroli się nie liczy. Trafię na debila i kto zapłaci? I oni wymagają ode mnie na przykład takich rzeczy, żebym ja takie rzeczy przeginał. To porównał to do jazdy po Polsce. Po Polsce można siedemdziesiąt, można dziewięćdziesiąt. Sorry, słuchajcie, ja jeżdżę osiemdziesiąt pięć. Czy to znaczy, że jestem kiep- gorszym kierowcą? Znaczy, że jestem debilem?
Naprawdę to, to już powoli przestaje być do cholery jasnej śmieszne, to już jest tragiczne. To już jest tragiczne. I naprawdę jak ja mam odbierać telefony od, od mojego kochanego szefa i słuchać, jaki to ja jestem cienki, jaki to ja jestem, kurde, śmieszny, dlatego, że nie zakładam magnesu, dlatego, że nie przeginam czasu pracy, czasu jazdy i się burzę, że mi kasy wisi, no to sorry, słuchajcie, wiecie co, ja wam powiem jak najdalej od takich firm i to wam mówię ja dwudziestego czwartego zero ósmego, że mam głęboko w dupie, co o mnie ten facet i ta firma myśli. Bo powiem wam szczerze, trzy razy wchodzę do tej samej rzeki. Nie wchodzi się dwu, drugi raz do tej samej rzeki, ja wchodzę po raz trzeci. I z jakichś powodów od tej firmy odchodziłem. Tylko że ja myślałem naprawdę, że skoro mnie tu wołają z powrotem, to tu coś na mnie czeka. Tu czeka na mnie coś lepszego. Nie opierdalanie się, za przeproszeniem, powiem tak bezczelnie, tylko robota, ale robota, która jest poukładana, robota, która jest fair, która jest, która daje satysfakcję, a nie która mnie za każdym razem denerwuje. Bo każde odebranie tego telefonu od tego człowieka, od mojego szefa, wiąże się z wielkimi nerwami. Ponieważ ja... Wiecie, co usłyszałem? Słuchajcie. Jeszcze najlepsze. To ja to muszę powiedzieć, bo to, bo, bo to się po prostu pomsta do nieba woła. Słuchajcie, mam na C M R C, nieważne, tutaj to trochę przykryję, bo tu i tak nic nie widać. Mam na C M R C, zobaczcie, w tym miejscu, tylko to jest, ja to widzę do góry nogami. Zwróćcie uwagę na dwójkę i trójkę. Są dwa adresy, Empfänger i jeszcze jakiś. Chciałem się tylko upewnić na miłość boską. Znam się na tym. To są papiery, na których ja pracuję od lat. Znam się na tym. Chciałem się tylko do jasnej cholery upewnić, czy pod który adres mam zawieźć ten towar. Wiecie, że wyśmiał mnie, powiedział, że ze mnie taki kierowca, że nawet nie wiem, który, który adres to jest adres dostawcy. Wiecie co? To już jest dla mnie śmieszne, żałosne i podłe, że pokazuje mi się na każdym kroku, że jestem debilem. Tak właśnie mi się pokazuje w tej firmie, a ja na to osobiście nie pozwolę, bo znam swoją wartość. Mam nadzieję, że każdy z was ją zna. Dobra, żeby się już nie denerwować, kończę temat. Nie ma od dzisiaj dla mnie tematu, w żadnym filmie już nie usłyszycie tematu firmy. Żadnej. Żadnej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś ogląda moje dzienniki pokładowe, to może odnieść wrażenie, że wszędzie jest źle, wszędzie jest niedobrze. Taki e-transport w mojej osobie. A powiem wam szczerze, że tak nie jest. Tak nie jest, bo wiem, znam z opowiadań, że są dobre firmy gdzieś, tylko że ja muszę do niej trafić. E, ale co bym chciał powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że koniec z polskimi pracodawcami. Dla mnie jest definitywny koniec z polskimi pracodawcami. Ja się nie dziwię ludziom, którzy kręcą filmy i jeżdżą w obcy, obcych, dla, pod, pod obcą banderą, na przykład jak Trackmaniak. Bo wiem, że jeździ pod włoską bodajże banderą. Eee, też ta, ta ładna dziewczyna taka, co kręci filmy, też co ostatnio była na dwójce. Jak ona się nazywa? No wiecie na pewno kogo, czekaj.
Prawda. Znaczy, o kogo mi chodzi. Yy. No patrzcie, jeszcze raz. A znaczy, że podwójna prawda. Ja się nie dziwię, że ci ludzie robią za granicą. Znam dwa języki i dość polskich przekrętów, polskich pracodawców. Dość. Powiedziałem dość. Ten jest ostatni, definitywnie, definitywnie kończę. Bo to, co teraz przeżywam, to jest dla mnie upokorzenie i to mówię publicznie. To jest dla mnie nieprawdziwy i pierwszy raz pojawiający się osąd. Słuchajcie, pracowałem w wielu firmach. Żadna firma nie narzekała na, mój, na moje umiejętności. Żadna firma nie narzekała na moją wiedzę, jeżeli chodzi o przepisy ruchu drogowego, o, o przepisy A E T R, a tutaj wprost przeciwnie. Tu się neguje to, że ja jeżdżę zgodnie z prawem. Koniec. Koniec. Dla mnie to jest definitywny koniec znajomości mojej z tą firmą. A dalej można powiedzieć. Stoimy teraz na parkingu tutaj w Niemczech. Tutaj mamy taką króciutką dwudziestoczterogodzinną pauzę, podczas której nie chcę słyszeć nic głosu z tego telefonu mojego służbowego i zajmiemy się po prostu samym sobą. Mam niedzielę dla siebie. To tyle w dzienniku pokładowym. Nagadałem się. Jak widzicie, jestem wkurzony. Mało tego, powiedziałbym, że jestem wkur. Tak jest właśnie, ale nie będę tego mówił, ponieważ trzeba być silniejszy i mądrzejszym nawet już teraz od kierowcy, który jeździ, ponad, jeździ prawie dwadzieścia lat. I co z tego, że jeździ dwadzieścia lat? Że się nauczył przekręty robić i to, i psuje robotę innym? To jest fair? To jest, to jest kierowca, z którego trzeba brać przykład? Nie bierzcie przykład z takich kierowców. Bierzcie przykład z kierowców normalnych, uczciwych, nie kradnących, spokojnych, nie pijących, zachowujących się na parkingach, którzy nie robią boruty. Bo niektórzy kierowcy z, z tych, o których mówimy, jednak tą, tą borutę kiedyś robili. To wszystko. Trzymajcie się. Dobranoc.